Siema widzowie, witam was w pierwszym odcinku na moim kanale z Anarchia.GG z trybu SMP. I co, to jest, widzowie, mój pierwszy odcinek na tym kanale z tego trybu. I co, będziemy sobie po prostu zaczynać. Teraz może zrobię właśnie jakąś taką serię, postanowiłem sobie, że spróbujemy z Anarchia.GG, bo ostatnio tak naprawdę cały, cały czas graliśmy tylko Boxpvp i co, postanowiłem po prostu coś innego spróbować, może tutaj mi się uda jakiś sukces osiągnąć i nie, zdobyć jakieś dobre itemy i może też na YouTube jakieś dobre zasięgi będą z tego. Więc co, widzowie, aktualnie dostałem od mojego kochanego widza Julsona, pozdro stary, jak to oglądasz, tutaj całego seta tak naprawdę czwórkę, mieczyk piątkę, ostrość, kilo to akurat nie od niego, jeszcze sikiera czwórka, dwa koksy i 29 refili, naprawdę bardzo spoko się na początek. Do tego odebrałem sobie, moi drodzy, kita, który tutaj był startowego i mam tutaj w razie co jeszcze jednego seta trójkę i całe itemy w sumie tutaj. I co, to jest mój pierwszy raz na tej edycji, na wcześniejszej edycji Anarchia.GG grałem troszeczkę na Anarchii, nawet nagrywałem odcinki na starym kanale, ale nie do końca wiem, o co tutaj chodzi, więc tak widzę, teraz prośba dla was naprawdę, jeżeli oglądacie ten film, wy to oglądacie we wtorek, ja to nagrywam w poniedziałek, to możecie mi napisać w komentarzu jakieś tipy, jak tutaj grać, bo ja widzę, tak naprawdę grałem bardzo krótko na Anarchii, to było dawno temu, ja nie do końca wiem, co się tutaj do końca robi. Dobra, ale się powtarzam bez sensu. No więc możecie pisać w komentarzu, też na pewno zrobię live'a, będzie on w środę, czyli jakby jutro, jak wy to oglądacie. I na live też na pewno będziemy sobie latać po mapie, coś sobie będziemy robić, jakaś muzyczka, gadanie z widzami i może dodam mnie ktoś do jakiegoś klanu i coś porobimy. Serc mam, moi drodzy, 10, zabójstw mam 2, nawet nie mam pojęcia skąd, ale tak to wygląda, no bo chwilę też na tej edycji grałem, jak weszłem na serię, to miałem jakieś tam żelazne itemy, to ja tam chyba na starcie tylko chwilę grałem. No ale dobrze, już przejdźmy do tematu tego odcinka, czyli tak, na początek sobie odbierzemy codzienną nagrodę. Odbierzemy sobie tutaj tak, kalendarz adwentowy, proszę bardzo, mamy kluczyk, zaraz sobie go otworzymy. I czy tutaj coś jeszcze jest do odebrania? Zobaczmy. Mi się wydaje, że za Discorda też powinno być. Mamy, moi drodzy, dlatego teraz to ogarniemy, ale trzeba by 30 minut na serwerze, jestem godzinę, okej, no. Tak jak mówiłem, już troszeczkę grałem, dlatego sobie to teraz ogarniemy. No okej, chciałem to zrobić, ale pisało mi na Discordzie, że już to odebrałem, więc najprawdopodobniej na początku edycji po prostu już to odbierałem. Chociaż pisze mi jako nieodebrane, no nie wiem dlaczego. Dobrze, otworzymy sobie teraz kluczyk do tego AF. Zobaczymy, co tutaj w ogóle może wylecieć. Tu jest anarchiczna, dobra, to szukamy AF. Widzę, jak ktoś właśnie wrzuca jakieś itemy. Ja sobie to zebrałem. Najprawdopodobniej nie są to jakieś super rzeczy, ale ej, dla mnie to zawsze coś, widzowie. Patrzcie, on tutaj wszystko rzuca, ja wszystko zbieram po prostu, wszystko zbieram. Zobaczcie, ile mam setów, co jest grane? Gościu, ile setów rzuca po prostu. Wiem, że najprawdopodobniej to nie jest za dobre, widzowie, ale ej, no zawsze już coś, w razie jakbym umarł, no to patrzcie, widzowie, ile setów, co jest? Naprawdę, widzę, mamy już dosyć sporo setów dzięki niemu. No i mamy skrzynię AFK. No są tutaj naprawdę fajne rzeczy. No i co? Otworzymy sobie. Myślę, że z animacją. No i zobaczymy, co mi dropnie. Oj, są refile, no dobrze. To jest akurat spoko, refile się oczywiście przydadzą. I myślę, że tak, widzowie, jak chcemy polecieć na mapę, to myślę, żeby na razie, póki się jeszcze tak nie przyzwyczaiłem do tego serwera, tego lepszego seta sobie odłożę i wezmę sobie po prostu ten mieczyk, no najlepiej tą trójkę, no bo nie mam w sumie innego. I wezmę sobie tego podstawowego seta dwójkę, myślę na razie. Chociaż nie, dobra, nie, weźmiemy sobie trójkę, a tego lepszego na razie po prostu zostawię. I pierw muszę się po prostu przyzwyczaić do tego serwera. Kill off sobie też widzę, na razie wezmę tylko trójkę.
I tak, i refili też wezmę sobie na razie 18 tylko, albo nawet tak myślę, widzowie, że mogę wziąć sobie z 10, nie będę brał jakoś super dużo. Koksa, no koksa mogę sobie wziąć jednego, tak w razie co. I myślę, że to już w sumie będzie dobry zestaw w miarę. Tak, pierwsza rzecz, jaką chcę na pewno zrobić, to jest, moi drodzy, tutaj tarcza. Ale do tego potrzebujemy żelazo, czyli musimy, widzowie, polecieć na RTP i po prostu poszukać żelaza. Do tego też będziemy potrzebowali drewno, ale drewno nie będzie ciężko zdobyć. Na razie widzę trochę kopię i no póki co jeszcze żadnego żelaza nie znalazłem. No zobaczymy. Myślę, że na normalnym serwerze już bym znalazł. Może być tak, że po prostu jest ciężej znaleźć na tym serwerze niż tak po prostu na singlu. Tak mówię, ja gram pierwszy raz, więc no muszę się dopiero wszystkiego nauczyć. Jestem aktualnie na 26 poziomie. No zobaczymy, schodzę coraz niżej. Może w końcu znajdę. No widzę, no dokopałem się już naprawdę na czwarty poziom i nigdzie nie ma żelaza, więc ja się cofam na spawna, bo myślę, że po prostu to jest niepotrzebne zużywanie kilofu. No i ja nie mam pojęcia po prostu, skąd wziąć żelazo, naprawdę. Mam trochę tutaj tego kobla, to sobie to sprzedam. I mam aktualnie, widzowie, 2 dolary 58 centów. No a żelaza się niestety kupić nie da. Więc ja, widzowie, aktualnie nie mam pojęcia, skąd zdobyć żelazo, no. O kurde, widzę, albym prawie umarł. O kurde, ale było blisko. Muszę uważać. A mamy, widzę, wungiel, dobra. Mamy wungiel, to sobie go skopię, na pewno będę mógł go sprzedać. Ale niestety widzę, żelaza dalej nie mam. Mam, widzę, tego cave'a tutaj jakiegoś. Ja sobie go troszeczkę eksploruję. Mamy kolejny wungiel. Dobra, cały sprzedałem i mam już 4 dolary na koncie. Dobra, jest kolejny. I zobaczcie, że znalazłem miejsce, gdzie jest bardzo dużo tych kolcy i ja sobie je podskopuję, bo ja wiem, że one się przydadzą do trapowania. Dlatego to, widzę, jak najbardziej potrzebujemy. I widzę tutaj szkieleta, sobie go szybko zabiję. Dobra, żeby mnie nie trafił. O, niestety mnie trafił, ale dobra, zabijemy go. No to widzę, ja wam pauzuję nagrywanie i widzimy się, jak już będę trochę dalej, na przykład zrobię tarczę. Zobaczcie, widzę to. Patrzałem sobie moje home ustawione i tepłem się na mojego dawnego home'a, widzowie. Tak jak mówiłem, chwilę grałem na tym serwerze na początku edycji i miałem nawet live'a. I zobaczcie, widzowie, jest mój stary trap, że on jeszcze, widzę, żyje. Chociaż mi się wydaje, że on tutaj po prostu został przez kogoś ulepszony, ale widzę, home był dosłownie tutaj. Dlatego ja jestem pewny, że to jest po prostu moja baza. I ja pamiętam, jak ją robiliśmy na live'ie. O kurde, że udało mi się tutaj tepnąć. Zobaczcie, jakie miejsce w ogóle. Tylko niestety tutaj jest woda, to jest trochę problem. Ale widzowie, tepłem się na swojego trapa. Trochę z tych kolcy skopałem. Niestety dalej nie znalazłem żelaza, widzowie. Naprawdę nie mam pojęcia, skąd go wziąć. Sprzedałem sobie węgiel. I zobaczmy, to może na rynku da się jakoś żelazo kupić, chociaż wątpię. Zobaczcie, jeden kolec kosztuje 900 dolarów, to ja to mogę naprawdę dobrze sprzedać. 11 kolcy, 4 koła. A, dobra, to jednak troszeczkę tańsze.
Zobaczcie, że kopałem sobie w dół i znalazłem żelazo. Ja zapomniałem, że rudy właśnie najwięcej są pod tym. I moi drodzy, mamy w końcu żelazo. Spełnił się naprawdę cel tego odcinka. Naprawdę moim celem było to żelazo, żeby zrobić sobie w końcu tarczę. Zobaczcie, widzę, mamy kolejne żelazo. Ja po prostu zapomniałem o tym, że pod tym, nawet nie pamiętam, jak to się nazywa, łupowy bruk, że pod tym, widzę, najwięcej jest właśnie rud. Zobaczcie, jak tutaj ktoś wygładził. Ja pierdzielę, co jest? Ale gość musiał długo, długo kopać. O! To się przyda. I zobaczcie, że znalazłem trapa. Znalazłem, widzę, trapa. I jeszcze więcej żelaza, dobra, nice. Dobra, zrobiłem sobie tutaj, widzę, homa. I co, przepalimy sobie tutaj elegancko żelazo. Tylko niestety nie mam czym. Dobra, przepalę to, widzę, guzikami. Te guziki, kurde, naprawdę ledwo co dają do tego piecyka. Mamy pierwsze żelazo, dobra. Teraz tak, potrzebujemy jeszcze drewno, to zaraz po prostu wyjdziemy na zewnątrz po nie. Dobra, na razie widzę, tyle starczy. Tak, co to sobie skopiemy, to sobie weźmiemy. Idziemy, widzowie, na RTP. Najpierw na spawna, potem na RTP. No i dobra, widzę, uwaga, cyk. Mamy tarczę, udało się. No i dobra, widzowie, ja jestem naprawdę zadowolony. No i co, to był taki pierwszy odcinek, widzę, wstępny. Jeżeli chcecie więcej odcinków, łapka w górę, sub z dzwonkiem. No i co, widzowie, widzimy się jutro na live'ie. Siema.